Ja Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie na tym kanale. Dzisiaj jest normalny vlog, w końcu jest normalny vlog. Kumple, bo ja wam nie przekazałem takiej jednej specjalnej informacji, to bardzo ważnej, że wyjeżdżam do Chorwacji na wakacje. Na dwa tygodnie. Bardzo fajnie. Jedyny jaki jest problem, to jest taki, że nie będzie filmów dziennie, albo będziemy jechali cały dzień gdzieś. Jadę kamperem, będziemy się przemieszczać i no, czasami będę cały dzień gdzieś jechał i, i niestety w jakiś dzień nie nagram vloga. Dlatego wam mówię i przekazuję wam bardzo ważną informację, że nie będzie teraz dziennie vlogów przez dwa tygodnie. Oczywiście jak wrócę, to znowu wracamy do stylu życia daily vlogowego i dziennych filmów. No ale to jest smutna informacja, a zarazem fajna, bo vlogi będą rewelacyjne. Ostatnio jak byłem na wakacjach, też jechałem kamperem i nie nagrywałem tam dużo z, z tego powodu, że nie miałem weny, jakoś tak nie chciało mi się, ale teraz dajecie mi takiego kopa, tak mi się chce nagrywać, że będzie dużo filmów nagranych z tego wyjazdu. Także dzięki mordy za wsparcie, ja to bardzo doceniam. A teraz zostaw łapkę w górę, subskrypcję i będzie następny film. Także dzięki za wszelkie wsparcie. Ja zaraz wyjeżdżam, bo już jestem cały spakowany w tym kamperze, wszystko jest spakowane. Dobra, my jedziemy już do tej Chorwacji. Jedziemy! Tak jest! Już jesteśmy prawie spakowani tutaj w całym kamperze. Tutaj kilka reklamóweczek jeszcze zostało, jest siostra.
Witam.
Także zaraz wyruszamy w podróż, bardzo daleką podróż. Na koniec świata jeszcze dalej. Także widzimy się już w drodze. Jedziemy! Jedziemy! Go, go! A, no omal bym zapomniał. Jeszcze ostatnie salto na trampolinie trzeba zrobić. To jest tradycja. O kurde. I fu! Teraz można jechać, teraz! Widzieliście kiedyś dwie tęcze w jednym miejscu? Dojechałem dopiero do Wiednia, ale niestety to jest nawet nie połowa drogi. I w ogóle plany mi się zmieniły z tego powodu, że jednak nie jadę do Chorwacji, to znaczy jadę, ale najpierw jadę do Włoch na tydzień, a potem promem sobie płyniemy do Chorwacji, także jeszcze bardziej vlogi będą urozmaicone i bardzo mi się to podoba. Jest teraz noc, dwudziesta trzecia, idziemy spać na, na pięknym parkingu, a wiecie co jest najlepsze? Tam jest McDonald's. Nie wiem, czy go widać, ale jest McDonald's, także rano się przejdę, zjem se lodzika i będzie <laughs> full energia. Teraz idę spać. Życzę mi dobranoc. A więc dojechaliśmy już do Włoch. Pokaż, Mati, jakie są piękne Włochy tutaj. Jest port. Jest piękny porcik, piękna pogoda, jest mega ciepło. Nie wiem, ile jest stopni, ale jest bardzo ciepło. Powiem wam, kumple, że tak jak wam mówiłem, nie daję rady nagrywać dziennie. No nie ma bata, albo nie ma internetu, albo jest za słaby internet, albo po prostu no nie ma szans. Ale co trzy dni postaram się wam wrzucać filmy, kumple. Ogólnie planuję właśnie zrobić noc W tym porcie. Gdzieś tam na sam koniec gdzieś sobie tam pójdę i postanowię się tam przespać, bo to naprawdę jest nudno aktualnie. Nie mam co robić, na razie nic nie zwiedzamy, po prostu się lenimy. Dlatego postanowiłem zrobić coś głupiego. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to wyjdzie, ale myślę, że zarąbiście i że wam się to po prostu będzie podobało. Także kumple, ja was tylko tutaj poproszę o walnięcia kciuka do góry. Nie wiem, ile tam, ile mogę dobić, Mat, ile strzelasz?
Nie wiem.
dziesięć tysięcy możesz dają, nie wiem.
piętnaście.
piętnaście? Nie no dobra, za dużo.
Niewykonalne.
dziesięć tysięcy lajków i walimy to, co? dziesięć koła, damy radę, ja was wierzę. To jest, to jest do zrobienia. Już nie raz da, daliście radę dobić taką liczbę, także strzel kciuka, zostaw subika na kanale, walnij w ten przycisk. No i w sumie to tyle, ja was, drodzy widzowie, zapraszam do oglądania tego pięknego, dziwnego filmu.
Palion, co, co ty tutaj robisz?
A ty co tu robisz?
Co ty tutaj robisz?
No stary, ja idę <laughs> spać do portu.
Co to, co, czemu jesteś tak obwieszony? Co to jest?
No może ci się to wydawać dziwne, ale idę się przespać w porcie.
Jakiego portu?
Pod gołym niebem na ziemi.
Po co?
No już jestem przygotowany, mam jedzenie, picie, stary, poduszkę, wszystko, naprawdę.
Po co?
Nawet wziąłem laptop, żeby mi się nie nudziło.
Jesteś chory, człowieku.
Telefon, wszystko wziąłem, jakby rodzice dzwonili, gdzie jestem. Stary, port jest tam. Tam jest port, tylko widać światełka. Już jest ciemno mega, nie wiem, która jest dwudziesta trzecia może. Ja idę się normalnie przespać.
No to idę z tobą.
Tak?
No mogę iść.
No dobra, będziesz mi towarzyszył.
Czemu nie?
Miałem tego nie nagrywać, stary, chciałem po prostu tam iść, ale dobra. To będzie przynajmniej udokumentowane.
No to idziemy.
Zarąbiście, dobra, idziemy. Mam jeden problem taki, że mamy tam gościa, który wszystko monitoruje. I ten, to jest chyba strzeżone, tak mi się wydaje, ale <laughs> ja muszę się dzisiaj tam...
A, ale, ale kogo by to obchodziło?
Dokładnie, <laughs> ja muszę się tam dzisiaj przespać, nie? Ja, to, ja potem wam pokażę, co ja tu w ogóle mam załadowane. Wszystko mam. Właśnie jesteśmy już w porcie, udało nam się przejść. I jest tu mnóstwo łódek ogólnie, no <laughs> dziwne, jesteśmy w porcie. Idziemy na sam koniec tego portu gdzieś i postanowimy się tam gdzieś rozłożyć. Strasznie to wygląda, stary, jak w horrorze. Wiesz co, jak nie znajdziemy miejsca, to jest idealne miejsce, gdzie się prześpimy. To jest naprawdę, to jest idealne miejsce. Bo jak na razie jak tak idę, to mi się wydaje, że mieliśmy tam iść do góry, bo tu jest jeszcze piętro wyżej, tak jakby. Teraz się okaże. Ogólnie jest przypał taki, że tamten koleś to ma no, podgląd na wszystkie kamery, a tu w ogóle wszędzie są kamery, nie? To jest straszne, mam nadzieję, że tam na końcu jest już koniec tam, tak?
No chyba tak. Patrz to.
Ja pierniczę. Oła, ty stary, jak to rezi! Ale to jest creepy. Nie no, stary.
On nas może widzieć, no co, co mu to zmienia?
No nic nie zmienia, to jest challenge, tak? Mi się tak nudziło, że postanowiłem sobie spędzić noc w porcie. No jesteśmy właśnie w idealnym miejscu chyba, gdzie się prześpimy. Takie, jest tu równiutko, pusto. No możesz pokazać, Mati, że tu jest chyba idealnie. I tu chyba właśnie kamer nie ma. Spoglądaliśmy gdzieś, na tym słupku nie ma. Jedynie chyba gdzieś tam są. Ale tu chyba nie ma, Mati, nie? No gdzie my mogli tutaj kamerę zawiesić?
Tam jest chyba jedna. A nie, to reflektor jakiś. Dobra, to nie ma.
To chyba git. Zarąbiście, jeszcze taki wiaterek. To będzie lepsza noc niż w tym, niż, niż w kamperze, stary. Ładny port.
Ja się postanowię tutaj przespać, stary. Ale wiesz co, wiesz co, teraz tak pomyślałem. Osoby bezdomne to dziennie taki challenge wykonują, stary. Nie żeby ich obrażać, tylko mówię, stary, to to w ogóle żaden wyczyn nie jest. Wziąłem sobie poduchę, ja wam wszystko pokażę, co ja wziąłem. Gdzie się rozkładać? Czekaj, w którym miejscu? Cyk.
No właśnie.
Torba z Intermarché, bo żadnego plecaka nie miałem. O kurde, papryka mi się wysypała. Jak tu jest kamera, nie, to ten koleś będzie miał taki polew. Idzie ktoś?
Tak.
No piernicze, co robimy?
Nie wiem, czekaj.
Poczekaj, ja to zostawię tam. No na razie ja się, ja się na razie...
<laughs>
Poczekaj, aż ludzie przejdą, ja się...
Musimy udawać, że nic, że nic się tutaj nie dzieje.
<laughs> Nie, udajemy, no stary, ja... Czy poczekaj, aż przejdą, dobra?
Za ten czas mów coś ciekawego, tak jakbyś, nie wiem.
Nie, nic nie mów, weź wyłącz kamerę teraz.
Nie no to...
No wyłączaj kamerę!
No nie, bo to by musi...
Wy... Nie, dobra, wyłącz teraz, pogadamy sobie normalnie.
No nie, bo tutaj musi być widać, że my tu coś robimy, Paweł, a nie...
<laughs> No dobra, no, no to fajnie.
A nie, a nie, że tutaj siedzi jakiś menel i coś robi, Paweł. Paweł, to przypałowo wygląda.
No wiem, no co, tylko jakiś kocyk, poduszka, stary. Jeszcze mi się z torby papryka wysypała, no świetnie. W ogóle była taka teraz śmieszna sytuacja. Przenieśliśmy się, możesz Mati pokazać, że byliśmy tam. Tak daleko strasznie, teraz przenieśliśmy się tutaj. Spotkaliśmy fajnych ludzi, młodzi, młodych ludzi. Cztery osoby były, dwu, trzech Włochów i jeden koleś, który jest Włochem, ale też gadał po polsku. No i sobie pogadaliśmy z nim. Powiedziałem, że mam kanał na YouTubie, co robimy. Zaśmiał się i powiedział do widzenia! Takim, takim śmiesznym akcentem. Czekam już jakieś dwadzieścia minut, żeby się rozłożyć i nawet jak już teraz ktoś przejdzie, ja się rozkładam. Wszystko rozkładam, nawet laptopa. Jedziemy z nocą. Wiecie co, ja wam pokażę, co ja mam najpierw. Już miałem wam pokazać wcześniej, ale teraz wam pokażę. Jest poduszka. Mamy coś, żeby nie spać oczywiście na tym, od razu na glebie. Będzie wszystko rozłożone idealnie. Ale to stary, czuję się jak menel, nie? Ale to jest challenge.
Może weź to wzdłuż rozłóż, bo to jak ktoś przyjdzie, to cię podepta.
Powiedz mi, co byś zrobił, gdybyś przechodził sobie przez ten... No tutaj ogólnie i, i nagle widzisz gościa, który se leży i gra na laptopie. Co byś zrobił, powiedz mi?
Bezdomny idiota.
Jakiś taki kocyk, nie wziąłem zwykłej kołdry, bo bym się ugotował. Jest strasznie gorąco, nawet jak jest noc. Wziąłem jeszcze wodę, no woda w sumie najważniejsza. I jeszcze...
Jedzenie wziąłeś.
Co?
Jedzenie wziąłeś.
Już nic nie ma. Wziąłem paprykę. <laughs> Nie wiem po co, stary, ale i tak przecież nic nie będę jadł przez noc, nie? Ja będę spał.
No raczej nie.
Nie wiem po co to wziąłem. Pod poduszkę. Cyk. Dobra, lecimy w końcu ogarniać to, <laughs> te całe stanowisko, bo ten koleś non stop tu chodzi. I my z Mateuszem już nie mamy siły na to. Ale rozkładam to, dobra. Wyciągamy lapka. Myślę, że ta noc się serio uda, bo raczej tu nie ma nigdzie kamer. No ludzie jedynie chodzą, ale to już będę miał totalnie w dupie. Wysypuję cały mój zestaw. Piraci z Karaibów, Lego. Czajcie to? Gra z dzieciństwa, wziąłem ją i sobie w nią postanowię zagrać. Pierwsze odpalenie lapka w porcie.
Czegoś takiego jeszcze świat nie widział. Przed chwilą jakaś pani przy, przy, przyszła sobie obok nas i, i chyba się śmiała z nas, nie wiem Mati, ale tak mi się wydawało przynajmniej. Dobra, nieważne. No takiego głupiego odcinka chyba jeszcze nie nagrywałem. Ale jak wyglądam, powiedz mi?
No, zarąbiście.
O panie, ale mamy klimacik tutaj. Zagramy sobie tylko chwilkę w tą grę. Czemu jak w to gram? Nastawimy sobie budzik na trzecią, wstaniemy, zobaczymy jak temat. Pewnie ludzie, ja nie wiem w ogóle jak to stare będzie, że ja tu będę spała, ludzie będą przychodzić, ale nieważne.
Potem nie będą chodzić, jest jeszcze w miarę wcześnie.
No zobaczymy. Potem, potem sobie nastawimy gdzieś budzik na siódmą i już będzie pewnie jasno, nie?
No powinno być.
I to w sumie tyle z tej nocy będzie. No ale będzie bekowo, no to jest najważniejsze.
Te noce są krótkie, noc około sześciu godzin.
No, to od razu się jasno robi. Ja nigdy nie grałem w żadną grę w porcie, a ty?
Też nie.
Ja pierdolę, to jest dziwne. <laughs> Ja pier... Dobra, ustawię teraz te wszystkie budziki na trzecią i na siódmą. Trzecia, dajemy zachowaj, jest nastawiony i godzina siódma już miałem w sumie, cyk, ogarnięte. Teraz idę spać, wstajemy o trzeciej, popatrzymy na świat, co się dzieje, pewnie nic się nie będzie działo i idziemy znowu spać, już będzie ranek. Także widzowie, ja wam życzę dobranoc, widzimy się o godzinie trzeciej, no i elo. A ty już to nagrywasz?
No nagrywam.
Ja pitole. Ja idę zaraz znowu spać, no nic się raczej nie zmieni, ja wam pokażę tylko. Jest trzecia siedem, widać? Już nawet trzecia osiem. O matko. Co się miało zmienić? Ej, po co my w ogóle wstawaliśmy o tej i tej?
Mieliśmy zobaczyć, czy tutaj coś, cokolwiek inaczej wygląda, ale po prostu nie ma tych wszystkich ludzi tutaj.
Wszystko się świeci nadal.
I nikt tutaj nie siedzi. I tyle. Światła nie pogasły.
Wstawaliśmy. Po co my wstawaliśmy?
Nikt nas nie okradł.
No właśnie specjalnie ten laptop dałem obok siebie, nie? Nie, dobra, to, to co, idziemy?
No.
No to co mamy robić? Widzowie, powiem wam, że chodziliśmy sobie tutaj po porcie ogólnie. Nic tutaj totalnie nie było i nie było nawet nic do nagrania, więc idziemy spać, budzik już jest nastawiony na siódmą. Wstajemy i, i uciekamy stąd, bo już <laughs> naprawdę nie chcę tutaj być. I idę właśnie teraz spać w sumie i, i chyba to tyle z tej nocy. No nie ma co tu robić tak naprawdę. Trzecia trzydzieści. Nie wiem, czy widać w ogóle. Idziemy spać i już widzimy się w sumie rano, nie?
Powiem wam, że obudziliśmy się o siódmej. Pochodziliśmy sobie, nastawiliśmy sobie jeszcze budzik na ósmą. Wstaliśmy o ósmej, ja wam pokażę, która jest dokładnie. Jest ósma, ósma siedemnaście. Co najlepsze i co mnie najbardziej zdziwiło, w nocy było więcej osób niż rano. I <laughs> dla mnie to jest bardzo dziwne, możesz pokazać. Zauważcie, nikogo tutaj nie było, a jak nagrywaliśmy to wieczorem, to cały czas ktoś obok nas chodził i baliśmy się właśnie najbardziej, jak wstanę, to czy będą tutaj ludzie, ale jednak mamy szczęście i żadnej takiej sytuacji tutaj nie miało miejsca. Pokażę wam jeszcze, że już się powoli pakujemy, no bo już w sumie wstaliśmy i nie mamy co robić, także już się zbieramy i idziemy sobie stąd. Oczywiście papryka jest, nie zgniła. No i powiem wam, widzowie, że noc przetrwana. Powiem wam, że nawet ładnie tu jest, w nocy nie było tutaj aż tak ładnie. Pełno łódeczek, jak w porcie. Noc w porcie zaliczona. Czuję się rewelacyjnie, za tymi pięknymi głazami. Piękne morze. My idziemy już do kampera i w sumie to tyle. Biorę wszystko. A ja z wami się żegnam, widzimy się w następnych vlogach, mordy. Tak jak mówiłem wam, że nie będzie dziennie filmu. Yy, będą co jakiś tam czas, po co kilka dni, przez ten okres czasu, jak właśnie będę tutaj we Włoszech i w Chorwacji. Postaram się dla was wrzucać co trzy dni filmy. No i żegnam się z wami, noc jest zaliczona, jestem szczęśliwy, może gdzieś indziej jeszcze jakąś noc zrobimy. To chyba tyle. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia. Widzimy się już za kilka dni.